Słyszałam, że skrzypią? Jest spory poręcz i schody I są bardzo strome. No próbuj. No i mamy schody. Co za porzeczka? a Wcześniej to taki chłopiec poszedł. Teraz Weronika zasuwa. Poręcz. poręcz. O, nie no. Zobacz, tak, Tam jest balkon. Nad nami. Tu są okna, tu. Tam wyżej też jeszcze budynek. W górę zobacz. A tutaj jeszcze trzeba. jest <tysk> <tysk> Tak, tutaj już... To o, No. Możesz nie to Nie pomylić Nie ma żadnego dachu. I... I... 54? 54. Próg? Próg? I ostatni w dół. 55. O, na schodziłyśmy się nieźle. <noise>